Wow, ile tu soczystych owoców! Super! Uwaga, moi drodzy! Pierwszym zadaniem jest zrobienie ciasta z galaretką w kształcie serca. Najpierw wezmę ananasa, bo po prostu go uwielbiam. I wytnę z niego słodkie serduszka. Aj! Ach, ty niegrzeczny ananasie, no daj się pokroić! Peter, tu nie chodzi o ananasa, źle trzymasz nóż. Tak to się robi. O, dzięki, Jane. W końcu mi się udało. Patrz, jak szybko umiem go ciąć. Jednocześnie mogę go też jeść. Ale dobry. Peter, nie liczy się szybkość, tylko jakość. Przynajmniej mam wszystko gotowe. Co tam dalej? Dobre pytanie. Ja wezmę pomarańczę. Będzie świetnie pasować do ananasa. Co tam mówisz, pomarańcza? Ja też mam. Naprzód, stary. Zobacz, jaki jestem silny. To jest po prostu niesamowite. Totalny odlot. Podczas gdy Peter bawi się pomarańczą, ja pokroję następny owoc. Niech to będzie zielone jabłko. Depczę ci po piętach, Jane. Jabłko? Niech będzie jabłko. Trzeba go posmakować przed dodaniem do ciasta. Ojej. Chyba mnie poniosło i wszystko zjadłem. Przynajmniej nie będę głodować. Trzeba dodać żelatynę, żeby ciasto wyszło galaretkowate. Fuj, to jest takie kwaśne i niesmaczne. Czy to w ogóle jadalne? No dobra, skoro Jane to dodała, to chyba też powinienem. Tylko nie zapomnij rozcieńczyć w wodzie. Tak zrobię. Używam trzepaczki, żeby wyprzedzić Petera. O, żelatyna się rozpuściła, można nią zalać owoce. Lecimy do lodówki. Ja pierwszy. Przytrzymać ci drzwiczki? Dzięki, Peter. Jesteś prawdziwym dżentelmenem. Pozostało tylko troszkę poczekać. Patrz, jestem robotem. Robotem bez mózgu. O, czas minął. Wygląda na to, że nasze ciasta są gotowe. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co mi wyszło. Ja też. Ale pięknie! Dzięki foremce otrzymałam idealne serce. Ciasto jest takie piękne, prawie jak u szefa kuchni. Co o tym sądzisz? Daj spokój, lepiej spójrz tutaj. Ojej, co się stało? Dlaczego ciasto nie zastygło? Wygląda na to, że nie wymieszałeś dobrze żelatyny. Nie szkodzi, dodam tylko bitą śmietanę i będzie super. Co? To ci nie pomoże. Śmietany dodaje się tylko troszkę. Na stole jest tyle owoców. Udekoruję mój tort truskawkami i borówkami. Świetnie komponują się z resztą owoców i podkreślają kształt tortu. Owoce? A ja wezmę arbuza. Niech będzie ozdobą mojego tortu. Tadam! Jesteśmy gotowi, szefie. Dobra, zobaczmy, co tam macie. Wow, to ciasto jest repliką oryginału. Jane, świetnie ci poszło. Dobra robota. Mogę spróbować?
Wow, cudowne! Werdykt jest prosty, arcydzieło. Ej, szefie! Co? Nie chwal zbyt wcześnie, Jane. Nie widziałeś jeszcze mojej pracy. Co to ma być? Co za masakra? Dobra, twojego ciasta też spróbuję. Ojej, to wcale nie smakuje dobrze, o matko! Kurczę, chyba za słabo się starałem. Wow, nowe zadanie jest całkiem interesujące. Nie mogę się doczekać, żeby zacząć. Nowe zadanie to tort z jednorożcem. Do roboty, koledzy. Świetnie, wezmę to. Dobrze, że mam jeszcze jeden kawałek. Warstwa galaretki jest taka fajna, nie tak jak ciasto. Zobaczcie, co ja potrafię zrobić, ale czad. Warstwy ciasta też są pyszne. Ułożę je razem z tymi galaretkami. Myślę, że to świetny pomysł. Tak ładnie to wygląda. O, Jane znowu mnie wyprzedziła. Miesza warstwy? Co za genialny pomysł. Jak Jane na to wpadła? Tort z jednorożcem musi być tęczowy. Dobrze, że znam wszystkie kolory. Super. Ej! Oddawaj! Jeszcze czego? Ja wziąłem pierwszy. Wcale nie. Kurczę, rozerwało się. To za mało. Nie szkodzi. Będziemy musieli zebrać to, co spadło. Ups, nie potrzebuję piórka. Znalazłem przekąskę, fajnie. Pod kremem i tak nikt tego nie zobaczy. Gotowe. Patrz, Jane. Hmm, jak możesz używać składników z podłogi do tortu? To jest przecież brudne. Obejdę się bez ostatniej warstwy i przejdę od razu do kremu. O, uwielbiam krem. Jest taki słodki i pyszny. Szkoda, że nie chcesz spróbować, Jane. Wiele tracisz. Mmm, świetnie, ten krem jest idealny do mojego ciasta. Chodź tu, kolego, rozgość się na moim torcie. Tu jest twoje miejsce. Nie jest zbyt równo, ale ujdzie. Oho, Jane ma piękne ciasto. Zobaczmy, który róg mam wybrać. O, wiem, niech będzie złoty. Pozostaje tylko przykleić oczy i uszy. Zgadzam się, spójrzcie, jakie piękne rogi. Nie zamierzam wybierać jednego, dodam wszystkie. Tak będzie jeszcze ładniej i bardziej kolorowo. Podoba mi się. Co? Jane dekoruje tort piankami marshmallow? Ja też chcę. Ale wezmę więcej niebieskich. Nie zapomnij o posypce, Peter. To takie słodkie. Rewelacja. O, dzięki, Jane. Jak zawsze masz świetny pomysł. Szefie, patrz, już skończyłem. No to pokaż nam, co tym razem wymyśliłeś. Ojej, Peter, twoje ciasto znowu jest takie niechlujne. A Jane znów cieszy moje oko. Brawo, wykonałaś kawał dobrej roboty. Co za wspaniały przekrój, masz prawdziwy talent. Jest przepyszne, brawo. Szefie, co ty na to? Czyż to nie wspaniałe? Dobra, daj mi swojego tortu, niech spróbuję.
Co obrzydliwe! Czy to jedzenie z podłogi? Przykro mi, ale to ciasto jest niedobre. Wygrywa Jane. Tak się starałam. Wspaniale jest robić torty. Wcisnę słodycze pod gips i nikt nie zauważy. Oj, ktoś tu idzie. No proszę, co my tu mamy? Masz jakieś cukierki? Wcale nie. A może tutaj są? Aha, wiedziałam. Całe mnóstwo cukierków. Nie widziałaś znaku? Żadnych słodyczy w szpitalu. Będę musiała ci je zabrać. Wszystkie! Oddaj to! I nigdy więcej nie chcę tego widzieć. Jak ja przeżyję bez cukierków? Chwileczkę. Schowałam tu jedną paczuszkę. Ekstra! Mmm, jakie pyszne! Jeszcze! O nie, skończyły się! Mam pomysł. Napiszę do znajomych. Pomogą mi. O, wiadomość! To od Candy, co? Skończyły jej się cukierki, trzeba jej pomóc. Wezmę plecak i te wszyściutkie słodycze. Nie mogę jej tak zostawić. No to w drogę.
Let's go!
A oto i szpital. Zatrzymaj się. Nie, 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 nie wolno wnosić słodyczy do szpitala. Tu jest znak. O rany, w porządku. Mam ich już dosyć. O, pacjentka, dzień dobry. Jak tam dziecko? Proszę wejść. Mmm, to świetny pomysł. Zacznę od zmiany wyglądu. Pasuje mi różowy? A teraz włożę wszystkie słodycze do plecaka. Właśnie tak. I umieszczę je pod bluzą. Wkrótce będę mamą. Dzień dobry. Czy mogę wejść? O, spodziewasz się dziecka. No oczywiście, wejdź. I jestem w środku.
What?
O, jakaś dziwna dziewczyna. A, Suzy, to ty! Nie poznałam cię. Cześć, co z twoim brzuchem? Czy to plecak? Co w nim jest? Słodycze? Ekstra, jesteś najlepsza. Chcę M and M's. Uwielbiam je. Witam.
No.
Żadnego jedzenia, daj mi to. Tak lepiej. Teraz możesz przejść. Następny. Co się stało? Tracimy ją. Musimy ją natychmiast zabrać na salę operacyjną. Biedna dziewczyna, nie jest z nią dobrze. Ruszcie się, co tak stoicie, szybko! A co z tobą?
O nie, Suzy, co się stało? Ojej, czy ty czymś zarażasz? Spokojnie, nic mi nie jest. Cześć! To przebranie dla cukierków. Widzieliście, ile ich tu mam? Częstujcie się. Żelkowe misie są takie dobre. Żadnych smakołyków. Co zrobić z tymi chipsami? Mam pomysł. Czas na przebranie. Fartuch lekarski, rękawy, kołnierzyk i oczywiście plakietka. Jestem gotowa. Dzień dobry, koleżanko. Przyszłam cię zmienić. No nareszcie, to ja lecę. Tak, tak, do widzenia. Na razie. No w końcu. Ej, nie widzisz znaku? Żadnych słodyczy. Dawaj to tutaj. To mi się jeszcze przyda. Dostawa. Oj, pielęgniarka. To ja, nie poznałaś mnie? Suzy, cześć przyjaciółko, co tam masz? Ale dużo słodyczy. Świetnie, uwielbiam Twixa. Chodź tutaj. Mmm, to jest takie pyszne. Zawsze do usług. Ojej. O co chodzi? Ups. Zaraz dam ci popalić. E, proszę, e, ja muszę lecieć. Dokąd idziesz? I tak cię dorwę. Chyba jej zwiałam. O, nie zbliża się. Zatrzymaj się. Ale mnie boli głowa. Masz tam może coś na ból głowy? E, e, tak, coś tu jest. Muszę natychmiast coś wymyślić. Wiem, myślę, że ten cukierek wystarczy. Mm, proszę bardzo, to najnowsze lekarstwo. Mam nadzieję, że się nie zorientuję. Hmm, no całkiem dobre. Pigułki nie powinny takie być. To cukierek! Nie jesteś lekarką. Lepiej już pójdę. Wciąż mnie boli głowa. Uda nam się. Chwila! Stójcie! Dokąd ją zabierasz? Nie widzisz? Ona nie może chodzić. Ojej, tak mi przykro. Oczywiście możecie przejść. Biedna dziewczyna. Chwileczkę, co to jest? To cukierki! Stójcie! Wiedziałam. Wynoście się stąd! Nie zapomnij o swojej koleżance. No co za tupet! Dzień dobry, panienko. Co masz za plecami? Jaki piękny kwiat! Jest twój. Mogę pocałować cię w dłoń? Jesteś taka piękna. Nie mogę oderwać od ciebie wzroku. Ojej, bo się zarumienię.
Stać mnie na więcej, zwłaszcza przed taką oszałamiającą pięknością. O, zemdlała. Muszę lecieć. Dzień dobry, drogie panie. To ja, niesamowita Suzy. Zobacz, co przyniosłam. Cały kapelusz słodyczy. Super. Uwielbiam żelki. Nie mogę się doczekać, żeby je zjeść. Mmm, są takie pyszne. Suzy, jesteś po prostu geniuszem. Wezmę cukierki i rękę manekina. Wsypię je do środka. Świetnie. Teraz temblak na złamanie. Schowam w nim rękę i wstawię sztuczną. Doskonały plan. Właśnie tak. Dobra, no to idę. Dzień dobry. Mam złamaną rękę. Ojej, to straszne. Chociaż, czy to na pewno złamanie? Oj, przepraszam, nie chciałam. Oczywiście, wejdź, widzę, że bardzo cię boli. Suzy, złamałaś rękę? Biedactwo. Wcale nie, spójrz. Dlaczego oderwałaś sobie dłoń? Co? Nie jest prawdziwa? To cukierki? Super! Co za odlot! Aj, mam na sobie ludzką rękę! Chyba ją przestraszyłyśmy. Nieważne. Galaretka? Owoce? Będziemy gotować? Siedzicie? No to zaczynajcie.
Okay.
Dobrze, wezmę ananasa i pokroję go na duże kawałki. Przecież musimy zrobić owocowy tort. Będzie świetnie. Tego już nie potrzebujemy. A co ty robisz? Mój nóż się do niczego nie nadaje. Daj, pomogę ci, tak lepiej. Dzięki! Rzeczywiście teraz jest okej. Mm, to jest naprawdę dobre. Co za brak manier. A ja wezmę takie foremki i zrobię ananasowe serduszka. Dobra. A teraz wrzucam to wszystko do foremki. Co jeszcze wziąć? Myślę, że pomarańcza będzie tu fajnie wyglądać. Pokroję ją w zgrabne kawałki. To jest takie apetyczne. Wychodzi mi wspaniałe ciasto owocowe. Pomarańcza, uwielbiam słodkie pomarańcze. Podzielę ją bez noża. Jest taka dobra, pyszniutka. Tak w ogóle te owoce są bardzo zdrowe. Co by tu jeszcze zjeść? Jabłko jest takie aromatyczne i zielone. Zamierzam je pokroić i włożyć do mojego wymyślnego tortu.
Ananas, jabłko, pomarańcza to będzie bardzo ładne i pyszne. Wspaniale. A nóż! Po co mi on? Lepiej tak po prostu zjem jabłko. Jest takie dobre i soczyste. Nie mogę się oderwać. Smakowite jabłuszko. Ej, co z tobą? I to by było na tyle. Hmm, a teraz włożę do swojego tortu to, co zostało. Delikatnie wrzucamy resztki. Mają przecież taki sam smak jak owoce. Zrobię jeszcze galaretkę owocową, więc będę potrzebować troszkę wody. Najpierw wsypuję proszek do pojemnika i zalewam wszyściutko. Dobra, no to zaczynamy. Jak tak można? Ja zrobię super galaretkę i ostrożnie przeleję ją do foremki. Wyjdzie mi cudowny torcik z galaretką. Mam tu coś dziwnego. Przykryję tym moje resztki. Myślę, że właśnie tak się robi ciasta. Jesteś gotowa? Odnieśmy to do lodówki. Otwieraj. Trzeba włożyć ciasta. Moje postawię tutaj, a ja moje tutaj. Okej, poczekajmy chwilkę. Niech to szybciej zastyga. O, mój tort jest gotowy. Trzeba go otworzyć, prawda? Jaki piękny. Taki pyszny i apetyczny. Teraz ja. Yy, co z moim ciastem? Dlaczego się nie zrobiło? Jak to? Nie wygląda to dobrze. Spróbuję użyć bitej śmietany. Jest taka dobra, myślę, że śmietana wszystko naprawi. I wyjdzie mi bardzo smaczne ciasto. Ty w ogóle nie umiesz gotować. Ja wezmę specjalny worek cukierniczy, żeby było ładnie. Potrzebujemy więcej dekoracji. Truskawki i borówki to właśnie to, czego potrzebuje mój tort.
Amen.
Piękne owoce.
Nice.
Świetny pomysł. A ja zamierzam udekorować moje ciasto kokosem. O tak! Ekstra! Kokos i śmietanka to jest pyszne! Jesteście gotowe? O, jaki piękny tort! Tak ślicznie go udekorowałaś. Jesteś mistrzynią. Zamierzam go rozkroić i spróbować. Czy jest tak pyszny, jak wygląda? A wygląda cudownie. E, talerzyk?
Okay.
Dziękuję. Wezmę kawałek na widelec i spróbuję. Hmm, ciekawe.
Tak, ciasto wyszło wspaniale. Jest bardzo smaczne, znakomite. Wykonałaś świetną robotę. Wykonałaś zadanie. Spójrz też na mój tort. Co to ma być? To jakaś cukiernicza masakra. Oczywiście spróbuję, ale wcale nie mam na to ochoty. Ech, to okropne. Smakuje jeszcze gorzej niż myślałam. Co ci jest? Nie spodziewałam się tego. To właśnie nazywa się paskudne ciasto. Nie martw się, następnym razem pójdzie ci lepiej. A teraz robimy tort z jednorożcem. Podejmuję wyzwanie. To mój biszkopt. Nie, ja wezmę ten biszkopt. No i sobie weź. W takim razie ja wezmę ten. Taki fajny, to galaretka. A ja położę ten zwykły na górze. Właśnie tak. Smacznie i ładnie. Okej. A teraz zrobię tęczę. Położę czerwony i zielony na wierzchu. Rozłożę wszystkie kolory.
Okay.
A ja położę ten na tym i wyjdzie mi taki fajny tort. Super. Ekstra. To mój biszkopt, wezmę go. Nie, to mój. Oddawaj. O nie. Połamałyśmy go. Daj spokój. Wezmę też te kawałki. Papierki oczywiście wyrzucę. Ale biszkopciki zostawię. Myślę, że będą idealne do mojego ciasta. Zrobię coś fajnego. Ona naprawdę nie umie gotować. A ja wezmę łopatkę i bitą śmietanę i posmaruję nią ciasto. Rozprowadzę ją równomiernie po całym torcie. Wyjdzie mi cudowny deser.
Really?
O, ja też mam bitą śmietanę. Spróbuję, jak smakuje.
Awesome!
O tak, to coś wspaniałego. Położę ją tak. Rękami jest o wiele szybciej. Będę miała niesamowity tort. Taki designerski.
Bingo!
Który rożek wybrać? Złoty oczywiście. Przecież robię prawdziwego bajkowego jednorożca. Bardzo fajny. Dodam też oczy. To będzie wesoły jednorożec. Przyczepiłam je na torcie. Dołożę też uszy. Bardzo fajnie.
I've got it. Mwah.
O, żelkowe oczy. To zarówno pyszne, jak i piękne. Który rożek wybrać? Wezmę niebieski.
Okay.
Ale po co brać jeden, skoro mogę wziąć wszystkie? Tęczowe ro- Tęczowe rogi są ekstra.
Oh, man.
A uszy? Uszy niech będą tutaj. Ale serduszko. Dobra, nie zjem go. Chociaż bardzo chcę.
Okay.
Udekoruję nim mój tort.
Proszę, jaki piękny jednorożec. A mi wyszedł fajny bajkowy jednorożec, ale żeby był prawdziwy i magiczny, dodam jeszcze srebrne koraliki. Wyglądają tak uroczo, a ten tort jest taki piękny. Aż szkoda mi go jeść. Rzeczywiście. O, posypka! Wysypię ją na całym torcie, ale odlot. Pięknie. Masz taki zabawny tort. Fanta jest taka pyszna. Gotowe? No to zobaczmy. Co to za okropny tort? Jeszcze nie nauczyłaś się gotować. A ten jest wspaniały, bardzo ładny. Gratuluję. Jesteś prawdziwym cukiernikiem. No to spróbujmy. Smakuje rewelacyjnie, jest super. Twoje ciasto wygrało. To najsmaczniejszy tort z jednorożcem. Chociaż powinnam spróbować też tego. Może jest o wiele lepsze niż wygląda. Co to jest? Nawet nie chcę wiedzieć. Okej. Okay. Papierek? W cieście jest papierek? To okropne. Nie tknę tego. A twój tort mnie zachwycił. Zjem go w całości. Smacznego! Dziękuję.